Kongres Nauka dla Społeczeństwa. Teraz porozmawiamy sobie o uzależnieniach i o tym, jak to się bada. Doktor Małgorzata Frankowska, dzień dobry pani doktor.
Dzień dobry.
Instytut Farmakologii imienia Jerzego Maja Polskiej Akademii Nauk. A, a temat rozmowy i temat tego, czym się zajmujecie, wyzwania i perspektywy w leczeniu uzależnień i współwystępujących zaburzeń w badaniach podstawowych. Zacznijmy może od najprostszego, od definicji uzależnienia. Co to jest uzależnienie? Żeby widzowie wiedzieli, o czym rozmawiamy.
Jeżeli chodzi o definicję, to jest to choroba ośrodkowego układu nerwowego wynikająca z dysfunkcji układu nagrody. Jest to jeden z układów najważniejszych w naszym organizmu, który decyduje o tym, czy odczuwamy przyjemność, czy nie.
Układ nagrody, tak? Jak pięknie się to nazywa, tak?
Układ nagrody. Bardzo ładnie się nazywa, jest to kilka struktur w mózgu, które są ze sobą połączone, silnie ze sobą współdziałające, natomiast jest to układ funkcjonalny i o tym musimy pamiętać, bo po niektóre struktury, na przykład hipokamp, to też jest pamięć, a nie tylko uzależnienia, ale też akurat tutaj funkcjonuje w układzie nagrody, wynikający właśnie z przejścia z takiego sporadycznego stosowania substancji uzależniającej do tej przymusowości, do kontrolowania, do tego, że musimy w pewnym momencie brać substancję uzależniającą.
Mhm. Czyli to jest ten element, ta, ta, ta cienka linia, która odgranicza to, że od czasu do czasu ktoś z czegoś nie do końca czasami legalnego skorzystał, ale przeżył, a jest w sytuacji takiej, że czuje, że jeżeli tego czegoś nie weźmie, to będzie się źle czuł, ten świat będzie szary, niedobry, smutny, zawa, nic mu się w życiu nie uda.
No, prawie.
Wezmę, od razu jest inaczej.
Ja bym jeszcze weszła troszeczkę wcześniej. Nawet nadużywanie w tym momencie jest uznawane jako choroba, więc takie nadużywanie sporadyczne od czasu do czasu, bo spotkałem się ze znajomymi i kojarzę daną substancję, to też już jest choroba.
Mhm.
To jest już jakaś zależność nasza, która determinuje to, że jednak wchodzimy w całą tą procedurę tego, że poszukujemy w danym środowisku, że jednak to nas bardziej kontroluje. Bo sam układ nagrody jest układem, który decyduje o naszych normalnych przyjemnościach. Chcemy jeść, szukamy jedzenia, zjemy i jest nam dobrze. Chcemy się wyspać, bo jesteśmy strasznie zmęczeni, idziemy spać i jest nam dobrze.
Wstaję, jest mi dobrze, tak.
I jest nam dobrze, więc ten układ tak naprawdę...
Korci mnie czekoladka nawet, żeby użyć banalnego przykładu.
E,
Zjem tą czekoladkę, uff, lepiej.
ale cały proces poszukiwania, kiedy na przykład wy, wychodzimy z pracy i tak przyjdę do domu i tak będzie obiad, będzie ten cudowny obiad, który już jest przygotowany, ale oprócz tego będą lody. I będzie dobrze, ten deser. I to wszystko oczekiwanie i nagle jemy i jest dobrze. I to jest okej, to jest nasza normalna potrzeba.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy jednak, mm, no to wezmę coś innego, a jestem ze znajomymi, muszę się znaleźć ze znajomymi, wezmę, zapalę marihuanę, wezmę coś jeszcze, coś spróbuję, to już nie jest to takie prawidłowe w funkcjonowaniu naszego układu e, nagrody.
Czyli ten moment, kiedy nie potrafię się sam przed tym powstrzymać.
To, to przede wszystkim, jak również, że w ogóle tego poszukuję.
Bo tu już jest kolejna strefa, że jeżeli poszukujemy, bo coś jest nie tak. Właśnie to jest ta definicja, dysfunkcja układu nagrody.
Mhm.
Coś się dzieje nie tak, że poszukujemy i jednak chcemy znaleźć przyjemność w czymś innym, co nie jest normalną, taką naturalną rzeczą.
Ale to od razu dopytam, choć może pytanie jest banalne albo zabawne, czy samo myślenie o tym czymś jest już poszukiwaniem, czy nie?
Ech. Nie, aż specjalistą aż tak jakby chodzi o człowieka nie jestem, bo to chciałabym po, po podkreślić, ale w przypadku no, trzeba się zastanowić, dlaczego poszukuję.
Że, że w ogóle przychodzi mi... Tak, do, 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 mówię o człowieku, mówię o ludziach teraz.
To już jest pytanie, dlaczego tego potrzebuję? Bo najlepiej, żebym tego nie potrzebował jako człowiek, prawda? Najlepiej zachować te takie, znowu zdrowy rozsądek wchodzi <laughs> w naszą dyskusję, słowo klucz.
Tak. Zdrowy rozsądek. <laughs> Słowo klucz.
Faktycznie, jeżeli funkcjonujemy w tych tak zwanych normach, bo normy są normami, ale funkcjonujemy w normach, jest okej. Ale w momencie, kiedy się zastanawiamy, a może jednak spróbuję, a może jednak zechcę, a zobaczymy, co będzie, to trzeba się zastanowić, czy to jest już okej.
Dobrze, pani doktor.
Chociaż jest to też element życia. Każdy z nas chce coś spróbować.
Zanim porozmawiamy o tym, jak to się bada i w którym kierunku to idzie, to mam jeszcze jedną, jeszcze jedną wątpliwość. Czy nie byłoby prościej po prostu powiedzieć, no, czasami rodzice tak mówią dzieciom, w ogóle nie próbujmy tego, czy nie próbujmy żadnych takich ryzykownych rzeczy, czy nieodpowiedzialnych, bo prędzej czy później e, każde takie coś do tego uzależnienia może doprowadzić. Po prostu. Gdybyś nie spróbował, gdybyś nie spróbowała, nie mielibyśmy później tego problemu.
To, co pan redaktor powiedział, jest słuszne, ale to trzeba jeszcze komuś wytłumaczyć, dlaczego nie powinieneś. Bo to zakazać, no ale co się dzieje?
Bo szkodzi.
Co trzeba powiedzieć, co się dzieje tam wewnątrz, co się, jakie, jakie dochodzi do jakichś zmian w twoim mózgu, jak bardzo go niszczysz, jak bardzo niszczysz swój własny organizm, bo to nie tylko mózg, ale cały organizm jest przez e, niszczony.
Mhm.
No, na przykład kokaina powoduje największą większą ilość zgonów wynikającą z zawału, ponieważ niszczy nasze serce, dochodzi do zawału. Nie mówimy tutaj o takim uzależnieniu, że faktycznie nasza głowa i część mózgu już umarła, ale osoba, która przedawkuje, umiera w wyniku zawału. Więc trzeba bardzo mieć ogromną wiedzę i tą umiejętność przekazania dzieciom informacji, że tak naprawdę konsekwencje są o wiele dalsze i głębsze, aniżeli samo uzależnienie i później proces leczenia.
Myślę, że jeszcze jedna umiejętność, że bo te konsekwencje są, tylko one są odsunięte w czasie. I problem pewnie w przypadku takich substancji, które powodują to uzależnienia, polega na tym, że w krótkim czasie mamy tę przyjemną część tego czegoś, a ta część negatywna, nawet czasami kończąca się śmiercią, czyli kończąca się najgorszym rozwiązaniem, ona jest daleko, daleko dalej.
Dokładnie.
I nam się wydaje, że eh, spróbowałem, spróbowałem, nic się nie stało, mało tego, było fajnie.
Nic się nie dzieje, dokładnie.
Spróbowałem, spróbowałem drugi raz, nic się nie dzieje, mało tego, było fajnie. Spróbowałem trzeci raz, nawet troszkę więcej, nic się nie stało, jest jeszcze fajniej. Więc jeszcze więcej, jest jeszcze fajniej.
I wchodzimy w spiralę stosowania i kończymy.
O, mam kiepski dzień, może bym spróbował, bo będzie fajnie.
Dokładnie.
Natomiast ta zła konsekwencja jest daleko, daleko, daleko i Ponieważ nie umiemy tego opowiedzieć czy pokazać, to ten, który to coś bierze, czy ta, która to coś bierze, nie widzi tej konsekwencji.
No dlatego jakby systemy edukacyjne są niezbędne do tego, żeby do poprawki, do naprawdę to tutaj edukacja podstawa.
Do poprawki. Do poprawki. Jak to się bada?
Różne są modele uzależnienia. My najczęściej stosujemy model, który jest najlepszym według wszystkich informacji, jakie posiadamy, modelem odzwierciedlającym uzależnienie, a mianowicie model samopodawania substancji uzależniających. Czyli zwierzę samo, tak, badamy na zwierzę, szczury, same decydują o wzięciu substancji uzależniającej.
Mhm. Czyli badamy na zwierzakach. Szczury czy coś innego? Szczury?
Oczywiście jest to troszeczkę skomplikowane, bo wcześniej wykonuje się operację, gdzie implantuje się wenflon, klasyczny wenflon, ale zwierzę w klatce, takiej tak zwanej klatce Skinnera, naciskając odpowiednią ilość razy dźwignię, uruchamia pompę infuzyjną i dostaje substancję uzależniającą bezpośrednio do organizmu.
A czy wcześniej w ogóle pokazuje się takiemu zwierzakowi, że to coś tak działa, czy po prostu daje mu się taką możliwość i zostawia się go na zasadzie zobaczmy, co będzie. Czy odkryje?
Procedury są przeróżne. My akurat na samym początku w ogóle uczymy zwierzę, zwierzę, żeby umiało rozpoznać dźwignię, czy ją nacisnąć i żeby się nie przestraszyło również, bo jednak jest to mechanizm i nawet każdy dźwięk w przypadku gryzoni jest wrażliwy.
Mhm.
I zwierzęta faktycznie reagują, ale one umieją naciskać, a poza tym szczury mają to do siebie, że są bardzo ciekawskie. One chcą nacisnąć, chcą zobaczyć, co się dzieje, co się pojawia, bo pojawia się dźwignia, pojawia się też pokarm, jak w czasie uczenia, ale potem, jeżeli naciskają i odczuwają, na początku są troszeczkę zdezorientowane, ale potem zaczynają odczuwać tak zwaną przyjemność, znaczy substancja, jaką jest na przykład kokaina, ona powoduje, że to zwierzę jest bardziej ruchliwe, że to zwierzę bardziej poszukuje, to zwierzę jest w tej klatce zainteresowane tym, żeby to wziąć.
Mhm. Czyli on, on, czyli on sam sobie naciska dźwigienkę, dawkuje i sam potem wybiera moment, kiedy znowu może tą dźwigienkę nacisnąć.
Plus minus. My tu musimy troszeczkę kontrolować, ponieważ to też jest takie, że zwierzę potrafi, mówiąc po ludzku, przedawkować, jeżeli tego nie kontroluje.
Serio?
Tak. Są zwierzęta, które naprawdę są tak zwane wysoko biorące i biorą bardzo dużą ilość substancji uzależniającej.
Ale to w pewnym sensie można powiedzieć też takie trochę ludzkie, czyli że e, widzimy tę przyjemność działającą w wyniku czegoś i bardzo szybko ta spirala się nakręca, dużo szybciej niż by się to w racjonalny sposób wydawało. Nawet tak próbując to jakoś logicznie ogarnąć.
I tutaj jakby ten element właśnie...
Wysoko biorące, tak?
Tak, są zwierzęta, które naprawdę wysoko są biorące i są zwierzęta, które wcale im to nie odpowiada, czyli identycznie jak u ludzi. Są osoby, które nie wezmą już nigdy więcej i są osoby, które wchodzą bardzo szybko w spiralę uzależnienia. No i potem stosując ten model, po pierwsze możemy zobaczyć, czy wejdą w nałóg, czy nie, co się dzieje w ich organizmach, zarówno behawioralnie, molekularnie, ale również możemy zobaczyć, stosując kolejne procesy tej całej procedury, okres odstawienia abstynencji, abstynencji w środowisku wzbogaconym, czyli coś, co odzwierciedla troszeczkę terapię behawioralną u człowieka, czyli te spotkania grupowe, indywidualne, rozmowy, ale również na przykład coś takiego jak izolację socjalną.
Mhm.
Coś, co bardziej przypomina niestety detoksykację w szpitalu.
A czyli Zwierzę ma możliwość brania tej substancji, bierze, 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 nakręca się. Zaczyna się moment, kiedy odstawiamy i teraz możemy temu zwierzakowi jakby próbować pomóc w ogarnięciu swojego życia, czy w ustabilizowaniu tego, co ono czuje, bo czuje, że czegoś mu nagle zabrakło, albo możemy je zostawić samo, bez żadnej pomocy.
Tak. Tak, dokładnie. Przez, dokładnie. I,
Na zasadzie zabraliśmy ci używkę, nie masz już tego bodźca, radź sobie.
i przeróżny sposób właśnie abstynencji, odstawienia i kolejny etap naszych badań to nawrót do nałogu. Odzwierciedlenie dokładnie, bo tak zwane e, poszukiwanie, e, nawrócenie reakcji behawioralnej.
Wracają.
Powracają. I w zależności od tego, czym indukujemy, czy substancją, którą podajemy, która przypomina efekty, czy jest narkotykiem, jest substancją uzależniającą, albo przez samo środowisko, ekspozycję w miejscu, którym wcześniej zwierzę brało, albo na bodźce, które są kojarzone z miejscem, które brało. I zwierzęta przywracają reakcję. One ponownie poszukują substancji uzależniającej. I na to wszystko możemy badać nowe leki, nowe substancje, bądź też nawet istniejące już leki, które są dostępne, a były na przykład stosowane w czymś innym, na przykład N-acetylocysteina, lek, który jest używany jako wykrztuśny.
Mhm.
To jest klasyczne, może to firmę powiem, A C C. I my to też stosujemy.
Mhm.
Pochodne, na przykład amid N-acetylocysteiny, z których udało nam się stworzyć zgłoszenie patentowe. To jest tak zwane A D cztery, ale też inne leki, jak leki działające na układ GABAergiczny, układ glutamatergiczny. Tyle tylko, że to są takie badania, gdzie musimy mieć też w tą świadomość, że tego jest ogrom, a zarazem niewiele możemy od tak uzyskać, bo badania są bardzo długie i musimy zbadać każdy element.
Nawet bym zaryzykował twierdzenie, że być może szybciej pojawiają się różne nowe uzależniające substancje, czy pomysły na uzależnienie, niż wy, mówię ogólnie o naukowcach, jesteście w stanie przebadać to w racjonalny, sensowny sposób, żeby te wyniki były wiarygodne i znaleźć jakiś sposób rozwiązania.
Niestety tak. A co gorsze, jeżeli mówimy o człowieku, to człowiek nigdy nie jest uzależniony od jednej substancji. A po to, żeby poznać mechanizm, uzależniamy zwierzęta, czy prowadzimy te procedury, stosując jedną substancję.
Mhm. Ja, mówiła pani doktor o tym, że są różne powody powrotu do tego uzależnienia, nawet jak się pozornie udało to zwierzę od tego nałogu odciągnąć i że to niekoniecznie musi być wprost podanie tego czegoś, co, co ono wcześniej brało, to może być jakaś sytuacja, to może być jakieś skojarzenie.
Dokładnie.
Pomyślałem sobie o banalnym porównaniu z palaczami chociażby, którzy rzucają palenie, ale potem czy alkoholik, który pojawienie się w jakiejś podobnej sytuacji, to nie musi być tak, że ktoś mu ten alkohol poda, czy ktoś mu tego papierosa dosłownie, czy jej, czy jemu wciśnie zapalonego, czy on ten dym poczuje nawet.
I czynnik stresujący.
To może być jakaś sytuacja podobna, w której on czy ona kiedyś tego papierosa zapalali.
Dlatego wracając jeszcze do początku naszej rozmowy, samo nadużywanie, zaczęcie substancji, branie substancji w środowisku, które dobrze kojarzymy. Spotkania ze znajomymi, prawda?
Mhm.
To jest ten element. My po tym całym procesie wejścia w chorobę i leczenia wracamy do znajomych, bo bardzo często mamy tych samych znajomych.
Bo chcemy do nich wrócić też, no.
I też chcemy. A do, na to wszystko jeszcze, bo może wracając jeszcze troszeczkę do tytułu, my mamy do tego choroby współistniejące. Ja wiem, że słowo współistniejące ostatnio jest mhm. nadużywane albo w ogóle nie jest dobrze widziane, ale niestety tak jest, że wiele osób z depresją na przykład, i to też badamy w naszych modelach, wchodzi w nałóg o wiele szybciej, aniżeli osoby, które powiedzmy normalne są.
Bo jest im prościej, łatwiej i widzą w tym rozwiązanie swoich kłopotów.
Tak, jest to tak zwany proces samoleczenia. I w drugą stronę osoby uzależnione wchodzą w depresję, w lęki, w paniki. To jest tak bardzo złożony proces w przypadku człowieka, że no, mamy ogrom narzędzi, ale musimy zawsze pamiętać, że te narzędzia nas bardzo mocno ograniczają.
Ja się zastanawiam, jaka powinna być, bo musimy powoli kończyć tę rozmowę, jaka powinna być puenta tej rozmowy, bo zawsze staram się szukać czegoś pozytywnego, a tu się boję, że szukam tego pozytywnego elementu i widzę tak, po pierwsze sprawa jest bardzo złożona i skomplikowana, ona nie jest czarno-biała. Czyli jakby jest to jedna z bardzo niewielu dziedzin, gdzie e, widać bardzo dokładnie, jak wiele czynników ma na to wpływ i jak bardzo wiele elementów, i to te, rozumiem, badania potwierdzają, komplikuje nam tę sytuację jeszcze. Dwa, świat, który przyspiesza i pojawianie się tych nowych uzależniających substancji, które być może pojawiają się szybciej niż my wynajdujemy sposoby na to wszystko. A gdzie tu znaleźć coś pozytywnego? Pozytywne jest to, że my to badamy, że macie nad tym kontrolę. Negatywne jest to, że być może my jako społeczeństwo nie potrafimy tych badań czy wniosków z tych badań wykorzystać w praktyce. My znamy te wnioski, tylko kiepsko nam potem idzie zastosowanie tego w naszym życiu.
Zawsze przełożenie, przełożenie tak faktycznie tak zwanej wiedzy na język normalny, żeby był łatwy do zrozumienia, jest trudną, jest dużą trudnością. I dwa, powiedziałabym, że pozwólcie nam pracować, dajcie nam szansę, bo faktycznie im więcej my możemy zrobić, tym więcej przekażemy społeczeństwu, jeżeli chodzi o wiedzę i tym samym, która, która ta wiedza może być wykorzystana dalej w klinice.
Doktor Małgorzata Frankowska. Bardzo dziękuję pani doktor.
Dziękuję również.
Instytut Farmakologii imienia Jerzego Maja Polskiej Akademii Nauk.